Logo-Spektrum to miejsce, które powstało z myślą o dzieciach i ich rodzicach. Wszystkie nasze działania, czy są to zajęcia terapeutyczne, czy edukacyjne dla dzieci, konsultacje, szkolenia dla rodziców i nauczycieli, mają jeden wspólny cel – jak najlepszy rozwój dziecka. Do Logo-Spektrum trafiają dzieci z różnymi potrzebami rozwojowymi, z dysleksją, z trudnościami szkolnymi, z zaburzeniami mowy, z trudnościami z koncentracją uwagi, a także dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Wiedza na temat ich specyficznych potrzeb rozwojowych pozwoliła stworzyć miejsce przyjazne i atrakcyjne, w którym terapia nie kojarzy się ze żmudnymi ćwiczeniami, ale z zabawą. Prowadząc terapię, korzystamy z nowoczesnych metod i technologii, które sprawdzają się tam, gdzie tradycyjne metody szkolne zawodzą. Terapia dysleksji metodą Warnkego, integracjasensoryczna, trening sensomotoryczny, muzykoterapia, terapia ręki to metody skuteczne, ponieważ docierają do przyczyn trudności, a nie tylko zwalczają objawy. Bardzo głęboko wierzymy w sens wczesnego wspomagania rozwoju. Stąd pomysł na zajęcia ogólnorozwojowe dla niemowląt i małych dzieci, Bystry Maluch oraz sensozabawy. Dla maluchów to przede wszystkim świetna zabawa w towarzystwie rodziców i rówieśników. Jednak my wiemy, że dzięki odpowiedniej stymulacji już na tym najwcześniejszym etapie tworzymy fundamenty do dalszego prawidłowego rozwoju poznawczego, językowego oraz społecznego.
Czas nauki w szkole jest dla dzieci niezwykle ważny. Zauważyliśmy, że niepowodzenia, jakie dziecko przeżywa w klasie pierwszej, bardzo często rzutują na jego nastawienie oraz przebieg edukacji w kolejnych latach. Dlatego też organizujemy roczny kurs Pierwszak na medal. Są to zajęcia przygotowujące do szkoły, realizowane w oparciu o nasz autorski projekt. Ich celem jest ułatwienie dzieciom szkolnego startu. Nasz zespół tworzą osoby, które są nie tylko świetnymi specjalistami, terapeutami z bogatą wiedzą i doświadczeniem. Przede wszystkim są to osoby pełne pasji, zaangażowania, ciepła, potrafiące czerpać radość z kontaktu z dzieckiem.
Dla mnie chyba najbardziej niesamowite jest to, że, że znalazłam ścieżkę dostępu do jakiegoś dziecka, że znalazłam kanał, dzięki któremu ono zaskoczyło, zrozumiało i wykonało zadanie. I bardzo mocno zarażam się ich energią.
Często wymyślamy sobie jakieś historie, że jesteśmy tajnymi agentami, albo musimy na przykład doprowadzić owce do zagrody. Bardzo często towarzyszy temu jakaś, jakaś historia po to, żeby dzieci właśnie się lepiej koncentrowały, traktowały właśnie to jako zabawę. Wtedy też pracują, rzeczywiście robią to, czego od nich się wymaga, bo chcą, mają motywację.
Bardzo ważna jest współpraca z dzieckiem. Po zastosowaniu kilku naprawdę czasem prostych ćwiczeń, czasem kilku zaleceń, wyprowadzamy dziecko i nie ma problemu na przykład już z pisaniem, z, z rysowaniem. Wtedy mam poczucie, że moja praca ma wartość, ma, ma znaczenie.
Najlepszą oceną są dzieci i ich wyraz twarzy. I to, jak później dostaję informacje od rodziców, że dzieci chcą, żeby te zajęcia były częściej, że chcą przyjść kolejny raz i że nie mogą się doczekać na następne spotkanie.
To niesamowite uczucie, kiedy widzimy, że dzieci po czasem trudnych początkach na terapii coraz lepiej się rozwijają, uczą się, lepiej mówią, czytają, zaczynają odnosić pierwsze sukcesy w szkole. Widzimy, jak zaczynają wierzyć we własne możliwości i stają się przez to szczęśliwsze. Sukcesy dziecka stanowią sens naszej pracy i dają nam ogromną motywację do dalszego działania.